O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska. W tym podcaście znajdziesz praktyczne informacje o tym, jak skutecznie zadbać o swoje zdrowie. Naszymi gośćmi są profesjonaliści medyczni. Dzięki temu mamy dla Ciebie rzetelną pigułkę wiedzy o zdrowiu.
Nadciśnienie tętnicze jest bardzo poważnym problemem dla obywateli naszego kraju i że szacuje się, że prawie 11 milionów ludzi to może dotyczyć w Polsce. O ile mamy dobry aparat, to o tyle możemy jeszcze popełnić szereg błędów w mierzeniu samego ciśnienia tętniczego. No nie można w ciągu pół godziny, powiedzmy, palić papierosów, pić mocnej kawy, albo biegać, albo się bardzo zdenerwować i od razu biec mierzyć ciśnienia. Nie ma takiej różnicy, że na przykład kobieta ma mieć takie ciśnienie, a mężczyzna inne, na to się nie kładzie nacisku. Czasami jest tak, że pacjenci mają niskie ciśnienie rano, ale ono może rosnąć sukcesywnie ku wieczorowi. I nieraz mówią, że o wieczorem to ja mam wysokie ciśnienie. No można teoretycznie tak zapomnieć dzienniczka z pomiarami, można zapomnieć leków, można zapomnieć listy leków, nazw, dawek, prawda? Można zapomnieć badań laboratoryjnych i spowodować, że ta wizyta, na którą się czekało długo, stanie się po prostu bezwartościowa dla tego pacjenta.
Czy 120/70 to rzeczywiście kod do zdrowia? Co oznaczają te liczby i dlaczego są tak ważne dla naszego serca? W tym odcinku porozmawiamy o normach ciśnienia krwi, ich interpretacji oraz o tym, jak prawidłowo mierzyć ciśnienie, aby uzyskane wyniki były rzetelne. Dowiesz się także, jakie błędy popełniamy najczęściej podczas pomiarów i jak ich unikać. Ja nazywam się Iwona Kania i mam przyjemność poprowadzić tę rozmowę. Gościem odcinka jest profesor Anna Tomaszuk-Kazberuk, która rozwieje wszelkie wątpliwości i pomoże Ci lepiej zadbać o swoje zdrowie. Zapraszamy. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor, wartości ciśnienia krwi to bardzo ważny temat dla wielu pacjentów. Posługujemy się też pewnego rodzaju być może stereotypem. Taka wartość 120/70. Czy mogłaby pani powiedzieć nam, jak odkodować to i dlaczego mówi się, że 120/70 to taki kod do zdrowia?
Ja może zacznę od tego, że nadciśnienie tętnicze jest bardzo poważnym problemem dla obywateli naszego kraju i że szacuje się, że prawie 11 milionów ludzi to może dotyczyć w Polsce. W związku z tym bardzo dużo się mówi o tym nadciśnieniu wciąż, chociaż to się wydaje, że to jest taki temat oczywisty. No i to ciśnienie 120/70, ono nie jest granicą między prawidłowym ciśnieniem a nadciśnieniem w zasadzie, ale to jest taka taka wartość, która wynika z poważnych badań naukowych, która wskazuje, że powyżej tej wartości rośnie nasze ryzyko powikłań. To znaczy takich zwykłych rzeczy, o których wszyscy słyszeli, tak, ale groźnych. To są takie rzeczy jak zawał, udar, no i oczywiście przede wszystkim nagła śmierć sercowa, czy w ogóle śmierć sercowa, która, no, prawda, o której wolelibyśmy jak najdłużej unikać, czyli żyć jak najdłużej. My, lekarze, chcielibyśmy, żeby nasi pacjenci dożyli zdrowej starości. To jest nasz cel. Natomiast jeżeli wiemy, że to rzeczywiście to ryzyko wzrasta od tej wartości, to dobrze byłoby się koło tej wartości trzymać, prawda? Utrzymywać to nadciśnienie w tych granicach. Nie ma dzisiaj takiej mody, aby to ciśnienie gwałtownie obniżać do wartości, powiedzmy, dużo niższych niż to, o czym pani redaktor mówi. Niemniej rzeczywiście ta wartość jest taka, no właśnie, takim kodem do zdrowia.
W takim razie poświęćmy chwilkę samym ciśnieniomierzom i mierzeniu ciśnienia, bo wielu pacjentów się zastanawia, kiedy wykonywać takie badania, czy jest jakaś najlepsza pora dnia, jakby pani mogła nam tutaj objaśnić.
Ja myślę, że jest szereg takich obwarowań po prostu technicznych, że należy mieć aparat z takiego normalnego, dobrego źródła, prawda? Czyli można go kupić w aptece, w sklepie medycznym, żeby to był aparat dobrej jakości, zazwyczaj jakiejś znanej firmy, która te aparaty wystandaryzowuje. Czyli one są dobrej jakości i mierzą, innymi słowy, to ciśnienie rzetelnie, uczciwie i ono jest prawdziwe, prawda? To, co zmierzymy. Dzisiejsze aparaty są bardzo łatwe w obsłudze, po prostu zakłada się mankiet na ramię, trochę powyżej łokcia, prawda? No i on, jeżeli się naciśnie guzik, on sam pompuje i później wskazuje nam ciśnienie skurczowe i ciśnienie rozkurczowe oraz zwykle pokazuje też tętno, które też jest ważne. I muszę powiedzieć, że o ile mamy dobry aparat, to o tyle możemy jeszcze popełnić szereg błędów w mierzeniu samego ciśnienia tętniczego. I dobrze by było, żebyśmy tego nie robili, dlatego że lekarz później przegląda to ciśnienie w gabinecie lekarskim w czasie wizyty i na podstawie tych zapisów ciśnień później zmienia leczenie, zmienia dawki, leki, więc to jest niezwykle ważne. Więc proszę Państwa, to obsesyjnie trzeba przestrzegać pewnych reguł, więc powinniśmy mierzyć ciśnienie rano i wieczorem. Zwykle się zaleca, lekarz zaleca rano i wieczorem, rano po przebudzeniu, wieczorem przed pójściem spać. I to są takie można powiedzieć, momenty zacisza w naszym życiu, prawda? Spokojne, kiedy nie jesteśmy zjajani, jeszcze zwykle niezdenerwowani, albo już troszkę uspokojeni przed snem, prawda? I proszę Państwa, no nie można w ciągu pół godziny, powiedzmy, palić papierosów, pić mocnej kawy, albo biegać, albo się bardzo zdenerwować i od razu biec mierzyć ciśnienia. Tak, bo to jest niewskazane. Powinniśmy to robić rano i wieczorem, zapisywać koniecznie, ale nie wystarczy raz zmierzyć tego ciśnienia. Dobrze by było zmierzyć przynajmniej 2 razy, a najlepiej 3 razy w odstępie kilkuminutowym i później te ciśnienia uśrednić. Czasem jest tak, że ten pierwszy pomiar jest nieudany z różnych przyczyn i te dwa drugie pomiary, one są bliższe prawdzie i warto je uśredniać i zapisywać. Koniecznie zapisywać i z tym dzienniczkiem przychodzić na wizytę lekarską, żeby nie zmarnować tej wizyty.
Mhm.
Bo jeżeli nie dostarczamy lekarzowi takich informacji, takich danych, to lekarz mimo chęci ogromnych nie może dobrze wyregulować leczenia nadciśnienia tętniczego, bo nie wie, na jakiej podstawie to zrobić. Po prostu nie ma na jakiej podstawie tego zrobić. Więc <laughs> to jest ważne. Ale proszę Państwa, samo mierzenie ciśnienia. Ważne, żeby ten mankiet był dobry. No na przykład bardzo szczupłe osoby mogą mieć ten mankiet za luźny i to jest niedobrze. A bardzo otyłe osoby mogą mieć za ciasny i to też będzie niewłaściwy pomiar. Proszę Państwa, nie może być pełen pęcherz moczowy.
Mhm.
Nie można siedzieć w dziwnych pozycjach. Ten mankiet musi być mniej więcej na poziomie serca, prawda? Nie można się tam powiedzmy pokładać albo na stojąco szybko tego ciśnienia mierzyć. Po prostu trzeba celebrować to mierzenie ciśnienia ku naszemu wspólnemu jakby dobru, prawda? Bo wszyscy gramy do tej samej bramki i pacjenci, i lekarze, żeby opanować to ciśnienie. A więc no, jest szereg takich drobnych rzeczy, o których trzeba pamiętać i z tą książeczką po prostu przyjść do lekarza.
A czy możemy, pani profesor, mówić o jakichś aktualnych normach dla ciśnienia, jeśli chodzi o wiek, być może o płeć pacjentów?
Tutaj nie ma takiej różnicy, że na przykład kobieta ma mieć takie ciśnienie, a mężczyzna inne, na to się nie kładzie nacisku. Natomiast to zawsze tą, od wieków, <laughs> można powiedzieć, tą różnicą, raczej byłabym bliższa prawdzie, jakbym powiedziała od dziesięcioleci, tą różnicą między nadciśnieniem a nie nadciśnieniem to jest 140 na 90, prawda? To jest taka jakby granica, powiedzmy sobie. Natomiast my nie dążymy do tego, żeby tylko obniżyć poniżej 140 na 90, tylko mamy ambitniejsze cele, prawda?
Mhm.
To skurczowe ciśnienie to ma być 130, prawda? To do tego dążymy. Czyli te cele są ambitniejsze, jakby zaczynamy leczyć od tego 140, ale chcemy to ciśnienie trzymać niżej, jak mówiłyśmy, To ryzyko rośnie wraz ze wzrostem ciśnienia i dobrze by je opanować było. Więc dzisiaj według dzisiejszych ostatnich standardów postępowania, bo one są takie, no powiedzmy uaktualniane co krótki czas, można powiedzieć, że jest ciśnienie niepodwyższone, podwyższone i nadciśnienie.
Mhm.
Więc są takie trzy zakresy, żeby to uogólnić przy skurczowym ciśnieniu to jest, prawda, niepodwyższone do 120, prawda, 120, 140 to jest już podwyższone i później nadciśnienie powyżej 140, czyli to są takie zakresy. Ciągle ci eksperci nad tym pracują, żeby to ciśnienie jakoś tak opisać, najlepiej usystematyzować. Ja myślę, że to ma swoje uzasadnienie, bo te podziały dzisiaj są, mi się wydaje, jasne, klarowne dla wszystkich i jakby to ciśnienie podwyższone w moim pojęciu i zresztą no tak się rozumie, to są po to ustanowione te wartości, żeby zwrócić uwagę ludzi na to, żeby wcześniej jakby zapobiegać rozwojowi nadciśnienia tętniczego, żeby wcześniej zwrócić uwagę na ten ważny czynnik ryzyka innych poważnych chorób i żeby wziąć się za siebie, prawda, na wcześniejszym etapie.
Mhm.
O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska.
No właśnie, bo jeżeli mówimy o tych wcześniejszych etapach, myślę, że to będzie też dla naszych widzów, słuchaczy bardzo ważne.
Mhm.
Jakie są jeszcze czynniki, które są tymi czynnikami ryzyka nadciśnienia tętniczego?
Mhm.
Na co powinniśmy zwracać uwagę? Kiedy jesteśmy, powiedzmy, młodzi, zdrowi i jeszcze nic wielkiego się nie dzieje, tak niby.
Tak, tak. Chociaż muszę zastrzec, tak jakby pokutuje takie pojęcie, że nadciśnienie to tylko choroba osób starszych, ale tak nie jest.
Mhm.
To nie tylko starsze osoby.
No właśnie, to też ważne.
Może dotknąć osoby w średnim wieku, a może to się zdarzyć też osobie zupełnie młodej. Problem z nadciśnieniem jest w tym, że nie jest to choroba ciężko objawowa, bo jak mamy katar sienny, prawda, to musimy coś z nim zrobić.
Mhm. Czujemy.
Tak, nie możemy wyjść z domu, prawda, bo wciąż kichamy, jesteśmy załzawieni. Tutaj natomiast może nie być wyraźnych objawów i możemy być tego długo nieświadomi, a więc młode osoby też. I kiedy to się zdarza? No, to jest taki typowy człowiek, który jakoś nie bardzo o siebie dba.
Mhm.
Prawda? Mamy to jedno ciało pod opieką, ale jakoś nie wszyscy o nie dbamy i no to jest człowiek, który nie uprawia ruchu, nie uprawia żadnego sportu, siedzi w domu, a więc ten siedzący tryb życia, przybiera na wadze, ma nadwagę, a nawet otyłość, prawda, pali papierosy, je niezdrową żywność, czyli fast foody, które zawierają bardzo dużo soli, sodu, prawda, i to podnosi ciśnienie ewidentnie, też niezdrowe tłuszcze, dużo prostych cukrów, pali papierosy, prawda, pije alkohol, który podnosi ciśnienie i to wszystko składa się na taką, Tak, na taką niestety jedną całość i trzeba koniecznie zawrócić z tej drogi, pani redaktor.
Mhm. Taką jedną No właśnie.
I pójść we właściwszym kierunku.
I można o to zadbać i można nie doprowadzić do rozwoju choroby.
Tak.
A czy jest takie pojęcie, słyszałam o takim pojęciu nadciśnienia białego fartucha.
Mhm.
Co to oznacza?
No właśnie, no to jest taka przypadłość wielu osób, które przychodzą do gabinetu i są po prostu świadomie, czy czasem podświadomie, po prostu zestresowane.
Mhm.
Takie zestresowane, stremowane.
Samą wizytą,
Tak, samą wizytą, bo no w końcu to są obcy ludzie, zwykle tam krąży kilka osób, no bo to nie tylko lekarz, ale też i pielęgniarka, prawda, rejestratorka, czasem studenci, tłum ludzi, ale głównie to jest to zetknięcie z tą, prawda, opieką zdrowotną, z tymi pracownikami, tak, i z lekarzem.
ochroną zdrowia, z przychodnią.
Chociaż mówi się, że mniejsze wrażenie robi pielęgniarka. Jeśli <laughs> mierzy pielęgniarka, to nieco to ciśnienie jest mniejsze.
Mhm.
No i to jest pewien problem, dlatego że na tej podstawie trudno rozpoznać nadciśnienie tętnicze, bo te pomiary w gabinecie są po prostu wysokie. Nieraz to jest 180 na 100 ciśnienie tego rzędu, ale nie można tego wziąć tak jeden do jednego całkiem serio, bo może się okazać, że w domu te pomiary są całkiem prawidłowe i pacjent nie wymaga leczenia nadciśnienia tętniczego, więc dlatego bezcenne, nie do przecenienia są te dzienniczki, zwykłe zeszyciki, które tak,
Gdzie możemy porównać te wartości, prawda?
które pacjenci, chodzi tylko o to, żeby pacjent, który długo czekał na wizytę u lekarza, nie zmarnował jej z własnej winy, dlatego że no, można teoretycznie tak zapomnieć dzienniczka z pomiarami, można zapomnieć leków, można zapomnieć listy leków, nazw, dawek, prawda, można zapomnieć badań laboratoryjnych i spowodować, że ta wizyta, na którą się czekało długo, stanie się po prostu bezwartościowa dla tego pacjenta.
Mhm. I ze szkodą też dla chorych, którzy czekają, a kolejki nie są takie najkrótsze.
Tak.
Pani profesor, a czy jest coś takiego jak nadciśnienie maskowane i czy jest je trudno zdiagnozować u siebie, wykryć jakieś takie objawy, no i też w gabinecie?
Mhm. Mhm. Trudno, to jest trudniejsza sytuacja, dlatego że to ciśnienie, nie wiedzieć czemu dokładnie, jest dobre w gabinecie lekarskim, czyli pacjent przychodzi tak jakby się umiejętnie kamufluje, prawda, chociaż nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować i z rozmysłem tego zrobić, więc to ciśnienie w gabinecie lekarskim jest prawidłowe, no ale okazuje się, że w domu nie jest prawidłowe.
Mhm.
Stąd też te pomiary są bardzo ważne i pani redaktor mnie jeszcze pytała, w jakich porach. Ja bym optowała za tym, że trzeba mierzyć ciśnienie w różnych porach. Oczywiście zachowując te warunki spokoju, prawda? Takie, o których mówiłam, że tam pół godziny przed nie należy palić papierosów, prawda, czy pić mocnej kawy. Ale żeby zrobić, bo czasami jest tak, że pacjenci mają niskie ciśnienie rano, ale ono może rosnąć sukcesywnie ku wieczorowi. I nieraz mówią, że o wieczorem to ja mam wysokie ciśnienie.
Więc warto czasami zmierzyć w różnych porach. Zresztą pacjentom te pomiary sugerują czasem wypieki, czasem bóle głowy, no takie gorsze samopoczucie.
Mhm.
Czyli po prostu warto mieć taki jakby szerszy ogląd sprawy, prawda? Zwłaszcza, że to nie zabiera dużo czasu, nie jest zupełnie kłopotliwe.
To już coraz więcej wiemy o tym nadciśnieniu.
I wracając, tak, jeszcze do tego maskowanego, no w tej sytuacji to warto zrobić nawet taki pomiar ambulatoryjny, 24-godzinny pomiar ciśnienia, który nam pokaże, no
Mhm. To się odbywa wtedy, rozumiem, w warunkach szpitalnych, czy nie?
nie, niekoniecznie. Może się odbyć w warunkach szpitalnych, ale równie dobrze z tym aparatem do mierzenia ciśnienia i z tym takim rekorderem, z tym takim aparacikiem, który nagrywa to ciśnienie, jakby archiwizuje te wartości ciśnień. Pacjent idzie do domu. Tak, i te pomiary są wykonywane powiedzmy co pół godziny, zapisywane i potem z tymi pomiarami, prawda, mamy do czynienia, możemy sobie sprawdzić, jakie jest w dzień, jakie jest w nocy, jakie jest faktycznie. I są takie pewne grupy, w których no, uciekamy się często do takich pomiarów. Powiedzmy sobie, no niejasna sytuacja jest, prawda, te pomiary nie są zgodne z pomiarami w gabinecie. No powiedzmy szczególne grupy jak kobiety w ciąży, gdzie musimy precyzyjnie znać te wartości ciśnień.
Zastanawiam się też nad takim czynnikiem mentalnym, bo wspomniała pani profesor o roli stresu.
Mhm.
Jak mocno psychika może oddziaływać na nasze serce i na nasze ciśnienie?
Mhm. A ja myślę, że ogromnie oddziałuje na nasze życie, a na ciśnienie z pewnością. I tutaj ja myślę, że to jest taka suma czasami różnych strachów, a nie brakuje nam tych emocji, nawet w takim ujęciu ogólnospołecznym, prawda?
Mhm.
Dopiero co wyszliśmy z pandemii, a tutaj mamy niestabilną taką sytuację, prawda?
Geopolityczną, tak.
Ogólnopolityczną, prawda? Międzynarodową, więc ludzie są dość mocno nakręceni. I to nakręceni, no co mam tu na myśli? Przede wszystkim lęki, rozmaite lęki o siebie, o rodzinę, no też o zdrowie, ale o to, co będzie, prawda?
Mhm.
No więc lęki, przygnębienie, rozmaite smutki, które my nazywamy po medycznemu depresją, prawda? Więc to jest sprawa bardzo taka indywidualna. Jedni znoszą te stresy lepiej, inni gorzej, ale pewnym przejawem takich psychicznych trudności może być właśnie nadciśnienie, bo ono się podnosi w stresie rzeczywiście, ale w takim przedłużonym, wyczerpującym człowieka stresie będzie permanentnie jakby podwyższone.
Mhm.
Jeśli ten stan się będzie przedłużał, no to po prostu ono się utrwali. To podwyższone ciśnienie jako permanentnie podwyższone, czyli nadciśnienie i będziemy mieli do czynienia z człowiekiem z nadciśnieniem. A więc ja myślę, że ta sfera życia jest na pewno może niedoceniona, tak mi się wydaje, bo Chcemy leczyć ciało, czyli tak podchodzimy do tego tak somatycznie, tak mechanistycznie, biologicznie, a wiele rzeczy naprawdę tkwi w naszej głowie i to jest taki obszar na pewno po prostu do zagospodarowania, do opanowania.
Biologiczno-chemicznie, tak. To bardzo ważne, myślę, że w opiece też nad tymi pacjentami.
Mhm.
A czy są jeszcze jakieś czynniki właśnie środowiskowe, które mogą wpływać na pojawienie się tego schorzenia?
Mhm. Mhm. Wie pani, no, są takie czynniki, które się nam do niedawna wydawały zupełnie nieoczywiste. Takie jak na przykład, no bo te oczywiste to są banalne rzeczy, które słyszymy w radio, w telewizji co chwila, więc otyłość to tak dalej, ale proszę Państwa, na przykład zanieczyszczenie powietrza.
Mhm.
Na przykład zanieczyszczenie powietrza dochodzi do tego, że zastanawiamy się poważnie, czy na przykład iść ulicą do pracy, czy to służy naszemu zdrowiu, bo to jest ruch, ale się tak nawdychamy tych spalin, prawda, będziemy szli w takim hałasie, że właściwie nie wiadomo, czy to jest korzystne dla zdrowia, czy raczej niekorzystne. Mamy też już nawet aplikacje takie, które mówią nam dzisiaj nie wychodź z domu, nie biegaj dzisiaj, bo to będzie niekorzystne dla twojego zdrowia, czyli do tego już doszło. Czyli no, oczywiście zanieczyszczenie powietrza, pyły zawieszone, prawda, tlenek węgla.
Mhm.
To są takie rzeczy, które wpływają na pewno ujemnie. Oczywiście nam się to kojarzy w pierwszym rzędzie z układem oddechowym, prawda, bo oddychamy tymi pyłami, ale to wpływa też ujemnie na układ krążenia i na to są bardzo już liczne publikacje i dowody. Ale proszę Państwa, żyjemy w takim zaśmieceniu, też dzisiaj się mówi zaśmieceniu hałasem.
Hałas.
Ciągle, ciągle, prawda?
Bodźce, prawda?
Tak, bodźce w miastach dużych, to jest nasz chleb powszedni, ale też i zaśmieca się nas podobno, miasta nasze też i światłem, na przykład w nocy. Człowiek nie może zasnąć spokojnie, bo się palą latarnie, prawda, błyskają, tak, neony, to nam zagląda do okien.
Jakieś neony, tak. Mhm.
Więc tych bodźców jest bardzo dużo i w dzień, i w nocy, czyli krótko mówiąc nie ma spokoju, a brak spokoju wpływa na pewno ujemnie na to, jakie to ciśnienie jest. A ciśnienie krwi, no co to jest ciśnienie krwi? No to jest jakby ciśnienie, które wywiera krew na naczynia krwionośne w czasie skurczu serca, skurczowe, w czasie rozkurczu, czyli w tej przerwie między skurczami, czyli rozkurczowe. I ono, no jeżeli jest wysokie, po prostu niszczy podstawowe, potrzebne nam do życia narządy, czyli no niszczy naczynia w rozmaitych narządach. No, serce, duże naczynia, małe naczynia, nerki, mózg, oczy, więc no, opanowanie tego jakby prapoczątku kłopotów ma zasadnicze znaczenie na życie.
Na życie, właśnie.
Tak, na życie.
Pani profesor, zmierzając ku końcowi, kiedy pacjent powinien zgłosić się do lekarza? Załóżmy, że badamy, mamy swój dzienniczek zapisów, wartości ciśnienia.
Mhm, mhm, mhm,
Kiedy powinien pojawić się ten moment, kiedy my zgłaszamy się na wizytę do lekarza specjalisty?
mhm. No, <laughs> może być ten moment pierwszy, prawda? Pierwszy, kiedy okazuje się, że mamy nadciśnienie i właściwie to nawet bardzo młody, dorosły człowiek powinien sobie zmierzyć co jakiś czas ciśnienie i to by było najlepiej, gdyby zmierzył sobie chociaż raz na 2 lata po ukończeniu 18 roku życia.
Mhm.
Jeżeli ten człowiek ma czynniki ryzyka, no mogą to być różne rzeczy, ale powiedzmy sobie tak, ma nadwagę, jest otyły, albo w rodzinie, bardzo ważna jest historia rodzinna, bo geny to naprawdę potęga i jeżeli na przykład mama czy ojciec chorowali na serce, mieli nadciśnienie, to warto to ciśnienie zmierzyć przynajmniej raz do roku, żeby się przekonać, czy ja, mając geny po ojcu, matce, czy ja przypadkiem też nie mam nadciśnienia.
Mhm.
Bo trzeba je po prostu leczyć jak najwcześniej, jeżeli jest rozpoznane. I czasami są usuwalne przyczyny nadciśnienia w młodym wieku. To też bardzo warto się tym zająć, dlatego że można taką przyczynę usunąć i nie będzie tego nadciśnienia. Ale czyli człowiek z czynnikami ryzyka częściej, bo ma większe szanse na to, że to nadciśnienie rozwinie. Ale ci, którzy już są leczeni i widzą u siebie w tych zapisach wartości powyżej 140/90, to oznacza, i tych zapisów jest dużo, i te zapisy no, są na przykład wysokie, są wartości ciśnienia, nieraz pacjenci mają ciśnienia i większe, po 160, po 180. Koniecznie powinni zwrócić się do lekarza, bo widocznie leki, które dostali, czy dawki, które dostali, no są za małe, nie są odpowiednie, są niewystarczające, a mamy dzisiaj tak skuteczne leki przeciwnadciśnieniowe, że w zasadzie prawie nie ma takich przypadków, żeby tego ciśnienia nie dało się opanować.
Nie są odpowiednie. Mhm.
No nie ma czegoś takiego, żeby ludzie na przykład umierali z powodu nadciśnienia bez pomocy. Takich sytuacji naprawdę nie ma. Oczywiście zdarza się ciśnienie tak zwane złośliwe, czy przełom nadciśnieniowy, kiedy ciśnienie przekracza skurczowe powiedzmy 180, rozkurczowe może przekraczać 120.
Mhm.
Są to takie stany nagłe w kardiologii, które trzeba takich pacjentów hospitalizować. To są rzeczy rzadkie, ale też to ciśnienie jest do opanowania tymi lekami, którymi dysponujemy. Grunt, żeby no nie opanowała nas tak zwana inercja, a ta inercja dotyczy zarówno pacjentów, jak i lekarzy. Czyli chodzi o to, żeby pacjent, który widzi te wysokie wartości, zgłosił się do fachowca, a już lekarz będzie wiedział, co z tym zrobić.
I to jest optymistyczne, jak również ta informacja, że w tym momencie medycyna radzi sobie z tym schorzeniem, że pacjenci nie są pozostawieni sami sobie. Ja bardzo pani profesor dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że obfitowała w różne informacje przydatne dla naszych pacjentów. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Podziel się tym podcastem z innymi. Może w ten sposób wydłużysz ich życie. Na stronie receptanazdrowie.pl znajdziesz wiele rzetelnych informacji na temat chorób sercowo-naczyniowych, propozycje ćwiczeń, zdrowych przepisów kulinarnych i technik relaksacji, które ułatwią zdrowy styl życia. Pamiętaj, zdrowie jest tylko jedno. Warto o nie zadbać.